The generator in the Riverside Garden will require
Ja już czytam, już czytam, już czytam.
Po co jest
bit.
Czytam.
plecak, no?
Cookie, ja przeczytam.
Dobra.
Generator w ogrodzie Riverside potrzebuje odrobiny współpracy, pracy zespołowej. Musicie się komunikować i być dobrze zgranymi w czasie, bo startery, te załączniki są daleko od siebie. Musimy je naprawić.
Kevin, weź sobie lepszą snajperkę, tam jest.
Gdzie? A jest, no, potem.
W skrzyni taka lepsza, mocniejsza.
Dobra, no to co, lecimy?
5 R.
Wymieniamy jedzonko, tak?
A ja mam nowy coś tam. Co ja mam? Czekajcie. Nie, nie jest tak.
O.
Chain Swords. Taki świecący czerwony mieczyk, który wygląda jak piła motorowa.
Nie mam żadnej czapy.
Miecz, jak miecz, no bo to taki miecz trochę łańcuchowy chyba.
Taka piła. <laughs>
Dobra, lecimy dalej.
No to co mamy z generatorem? Dobra.
Uruchomić dwa generator w ogrodzie Riverside. Wydaje mi się, że tu chodzi o to. A, Cookie, pamiętasz, jak graliśmy w tą mapę na wcześniejszym patchu, to to była ostatnia misja, którą zrobiliśmy. Taka bardzo, bardzo trudna.
To coś pozmienione. O, już zombie.
O.
A może poczekam, a wy to zrobicie. Skoro pewnie znowu będą dwa guziczki.
Nie, nie. Activate the starter A now.
Watch out. Ja mam teraz lepszy mieczyk od was. Reboot. Zostaw go tam, ej ty.
Uruchomiliście A?
Nic nie uruchamialiśmy, walczyliśmy.
Nie.
Tu są, co tu trzeba?
Tu jest starter A.
Nie wiem, piszę, że starter B. No to ja już go uruchomiłem chyba.
To jest line by zombie, a nie uruchomiłeś.
Szczerze nie wiem.
Starter B.
To B jest chyba tam. No,
B jest tutaj.
Ale to w tym samym czasie trzeba A i B.
no teraz tak piszę. Ej, to jak robimy, że ja z Kevinem tu, a Piterof tam, czy ja z
Lagi.
No czekaj.
Piterofem tu, a Kevin tam?
Czekaj, bo Kevin ma lagi, to ja tam idę.
Lagi.
O nie, ja nie będę sama.
Zróbcie to we dwójkę.
Tam nikogo nie ma, już wybite są zombie, to nie bój się. Gdzie jest ten drugi przycisk?
A one się ciągle pojawiają.
To może ja będę z Kevinem?
Czekaj, bo tutaj...
A może sobie to zrobicie we dwójkę?
Tu jest drugi, ale tu jest ten, zombie idą.
Nie. No to mów jak coś, to mów raz, dwa, trzy i ja na trzy nacisnę.
Dobra, muszę się tam dostać.
Tak, właśnie to tak robię.
Muszę najpierw zombie pokonać. Idą na mnie.
Dobra. Uff. Coraz dochodzę powoli chyba do wprawy w zwalczaniu zombie. Tam jest jeszcze jeden, ale to sobie może nie podejdzie. A już chyba idzie, już idzie. Ło, idą.
Ja tu opróżniałam dwie skrzynki.
O, dobra. O, jeszcze jeden w wodzie. Jeszcze tam dalej dwa.
To niech Kevin przyjdzie do A.
Dobra. Czekaj, czekaj, już bądź tam. Ja tylko zerknę jakiś...
Jeżeli Kevinowi by działały internety, to by był.
Nie wiem, po co te plecaki? Mam je brać, czy nie brać tych plecaków? Medipack rozumie.
Nie, bo to jest kość.
A string trimmer. Trimmer. 1 damage. Mikstura lecznicza. Natychmiastowe leczenie. Patrz. O kurde.
Dobra, ale ty jak masz czas, to tam klikaj.
O. Tak, mam czas, właśnie mnie zaatakował. Dobra. To co? Na czekaj.
To ty odliczaj, bo ja mam po prostu pusto.
Bo znowu powyłaziły skądś. Odliczam na 3.
No.
Raz, dwa, trzy. I co?
Jeszcze nie zrobiło się. Jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy.
<gasps> Idą.
O.
Wiem, przez co te lagi.
Wow, wow, ale ich idzie.
Przez co?
Przez to, że mam wichurę za oknem. I zawieje burzę śnieżną, ogólnie rzecz biorąc.
Lecę do ciebie, bo...
W marcu.
Teraz B ma być. Nie, B masz nacisnąć. B.
Co?
Tak, piszę B. Wracaj tam.
Jejku, a one tu idą w ilościach dużych.
To iść tam?
No trzeba tak naprawdę biegać dookoła.
Czekaj, czekaj, zobaczę, jak będzie.
To ja tam idę. Ja będę tak łazić po prostu i klikać.
Czekaj, czekaj, dobra. Na razie sobie radzę.
Idę.
Mówię, dochodzę do wprawy trochę z nimi, lepsza broń. O, jaki paskudny, łoch, fuj. Punkty doświadczenia to tu na nic chyba. A widzisz, po co tu szłaś? Radziłem sobie.
Słuchajcie, moje internety odmawiają posłuszeństwa, a za oknem jest coraz gorzej. Więc...
Ej, trzeba A. Ja idę do A, ty sobie dasz radę, okej?
No dobra, dam sobie radę. Już ich tu zresztą pomogłaś mi wybić.
Ja mam internet radiowy, to pewnie od tego. Ledwo co taka zawieja, że...
Ty masz internet napowietrzny, jak wieje wija. Oj, czekaj, ja nie mam życia prawie. Jejku. Chwila, muszę coś zjeść.
Mam klikać czy nie? Jeszcze? Zjem ciastko.
Czekaj.
Mam ostatnie na talerzyku. Muszę poprosić siostrę, żeby mi przyniosła. Na pewno przyjdzie mi powiedzieć dobranoc, jak zwykle.
Muszę podjeść.
Już?
Jeszcze gruchą poprawię.
Boże, jak to zabrzmiało.
<laughs>
I co? Co by nie słyszałam, bo gryzłam ciastko.
Że Piterof gruchą poprawi.
No. Dobra. Czekaj, ty masz start A aktywować. Now.
Już.
Nie mogę grać, bo ledwie co wejdę do gry i to już ginę po prostu.
Ej, Jezu, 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 jak mnie sponiewierali.
Tak.
Jest ich więcej.
To ja mam aktywować B czy nie?
Nie, teraz w tym samym czasie muszą być. A ja mam dwa serduszka.
No ja mi się uzupełniają, bo miałem chyba jedno czy pół nawet.
Też, ale ja sobie chodzę tyłem w kółko i w tym samym i sobie wybijam, tak.
Nie wiem, jakoś mi się wydaje, że lepiej jak się stoi wyżej od nich, to wtedy jakoś mi lepiej.
Dobra, ja mam pusto.
A i B jednocześnie, tak?
Czekaj, tylko sobie zbiorę doświadczenie.
No, szybciutko, szybciutko.
Dobra.
3, 1, 2, 3.
Odliczaj.
Kuki, czy nie bijesz w tej chwili zombiaków?
Biję właśnie w tej sekundzie.
O, idą. O wow, otoczyły mnie.
Ale biegając dookoła?
Nie, już nie. Ale zaraz będę
No
Otoczyły mnie,
robić.
to...
zginę. Och, uciekłem, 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 uciekłem. Fuh, jakoś mi się udało przebić. To myślałem już, że nie przebije się.
Nienawidzę moich zombiaków.
Ciebie też zaatakowały tu? Też.
Tak, one cały czas... <gasps> Coraz... Ej, są znowu.
Idę do ciebie najpierw. Pomóc ci. A potem najwyżej wrócimy tam.
Ja muszę coś zjeść.
Tamte załatwić. O, dałaś sobie radę, zanim przybiegłem.
One będą ciągle się pojawiać, musicie spróbować uaktywnić te generatory.
No widzisz.
No muszę znowu, żeby do nich się dostać, to muszę znowu wybić je tutaj te.
To idź, pomóc ci?
O, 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 dostałem.
Idę do ciebie, nie biegam, bo potem się to dla mnie źle kończy.
Nie, nie, trzeba oszczędzać jedzenie, żeby mieć potem... Chodź tu, schowaj się za murek, po co tam komandosa udajesz?
Po co się schować?
No jak to po co? Za murkiem jakoś bezpieczniej.
Skończyłam <laughs> pracę. Mam 43 level, nigdy w życiu chyba takiego w Minecrafcie nie miałam.
44 teraz.
Opróżniłeś to te?
Tak, tak.
Ciastko.
No i co teraz trzeba zrobić?
Mam ciastko.
<laughs> Kevin tam wojuje z powietrzem.
Iść po ciastka?
<laughs> Walczy z cieniem. <laughs>
Serio?
Zobacz.
No.
Nie, ja biję zombiaka.
Tak, zobacz. <laughs> Walczy z cieniem.
<laughs> Chodź, temu przyjrzymy lepiej.
Błędny rycerz.
Udało wam się uaktywnić generator?
Kevin, coś ty ćpał. <laughs>
No tak. Oj, chodźcie, tam się coś otworzyło.
Nie.
Tak?
A, no to pewnie kanał się otworzył.
Niezły kanał.
<laughs> Kevin bije powietrze.
Ej, to nie jest śmieszne.
O Jezu, zombie.
Niemu już się przed oczami zombiki pojawiają. O, o.
No bo się pojawiają.
Tak, otworzył się kanał.
I spływają.
To jest misja piąta.
<laughs> Pływać zombie.
Udało wam się. Fajna rzecz. Nawet nic nie zrobiłem.
Spływać mi stąd.
Chodź tu, Piterof.
Idę.